Witajcie, widzowie, z tej strony Michał Wielka Micha. Zagramy dzisiaj sobie w Robloxa, Fobloxa. Myślę, że wam się to spodoba. Fajna gierka, trochę takie coś jak Fortnite. Pewnie na moim kanale widzieliście już dwa filmy z Fortnite'a. Fajne są, no nie powiem, że nie. <laughs> I no to zaczynajmy grać. Mam już tam kilka fajnych broni. Myślę, że teraz mi się uda coś jeszcze zdobyć. Więc o, 6000 wpadło nam. 301 tysięcy mam. No to co? No to gramy. A, broń sobie jeszcze zmienię. Na moją piękną maszynówkę. Dobrze. Lecimy i gdzie oni są? Kurde, nie udało się. Uciekł nam, szkoda. O nie, jest tu. Będę trochę kaszlał, bo jestem chory. No to co? Gramy dalej chyba. Dobra, lecimy. Co to, widzowie, może dzisiaj jeszcze sobie w coś pogramy. I ja zabiłem się praktycznie.
No i po chacie. Idziemy zebrać pieniądze. No to lecimy. Lecimy dalej. Maj, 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 moje, moje. Dobra, piszcie jeszcze w komentarzach, czy chcecie to Jurassic World Evolution 2, bo jeśli tak, to mogę nagrać film. Jeśli chcecie, to mogę nagrać ten film. Na 100 subów, albo nie, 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 nie. Na 20 subów, nie chcę tak od razu na mocno lecieć. Na 20 subów będzie coś mega fajnego, mega epickiego. Zobaczycie, co to będzie dopiero, kiedy będę miał 20 subów. Wtedy zobaczycie coś ultra, ultra, mega epickiego. Dobra, może nie dla wszystkich to będzie epickie. <coughs> A, i subskrybujcie kanał Piotrek Bezportek. Najlepszy kanał, jaki chyba powstał. Subskrybujcie ten kanał. Bo wtedy sprawicie jakby szczęście mojemu przyjacielowi z klasy.
O nie, utknąłem! No to dobrze. <clears throat> Fajnie się gra. Oczywiście możecie do mnie wbić, możecie razem ze mną grać sobie. Jeśli wam się ta mapka spodoba. No to dziękuję wam serdecznie za oglądanie.